Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na przepyszny deser idealny na upalne dni, który szczególnie polecam wielbicielom słodkości. Będzie to beza z mascarpone i truskawkami. Zapraszam do oglądania filmu.
Składniki. Do miski przekładamy oddzielone od żółtek białka, dodajemy szczyptę soli i ubijamy je na sztywną pianę, ale nie za sztywną. Następnie do białek małymi porcjami po jednej łyżce dodajemy cukier. Cały czas dokładnie i długo ubijamy po każdej dodanej porcji cukru. Na końcu wlewamy ocet lub sok z cytryny i wsypujemy mąkę ziemniaczaną. Całość jeszcze chwilę ubijamy. Gotowa beza powinna być błyszcząca, bardzo gęsta i sztywna. Pianę rozsmarowujemy na kole o średnicy 20 cm narysowanym na papierze do pieczenia. Bezę suszymy na blaszce w piekarniku rozgrzanym do temperatury 140 stopni Celsjusza około 30 minut, a po tym czasie zmniejszamy temperaturę do 100 stopni Celsjusza i suszymy ją jeszcze 3 godziny. Wysuszoną bezę studzimy w piekarniku. Umyte i obrane z szypułek truskawki kroimy na połówki, a większe sztuki w plastry. Do miski wlewamy schłodzoną śmietanę, dodajemy serek mascarpone oraz cukier puder. Wszystko miksujemy do momentu, aż masa zgęstnieje. Pod koniec miksowania wsypujemy śmietanfix. Tak przygotowaną masę przekładamy na bezę i starannie ją rozsmarowujemy. Na wierzchu układamy pokrojone truskawki. Gotową bezę dekorujemy listkami mięty lub melisy i od razu podajemy. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowitedania.com.